O celach i znaczeniu wizyty prezydenta i premiera w U S A mówił w programie Michał Rachoń Jedziemy eurodeputowany Dominik Tarczyński.
Na pewno służby <laughs> przygotowały go na to spotkanie, jeżeli chodzi o ostatnie decyzje i spotkanie Tuska i o tym, jakie brzmienie mogły mieć w tych czterech zamkniętych ścianach, na przykład we Francji, kiedy spotkał się z Macronem. Proszę zauważyć, że kiedy Macron witał Tuska podczas wizyty Berlin-Paryż, pierwszym, jednym z pierwszych zdań wypowiedzianych przez Macrona było, że spotykają się po to, aby nie rozmawiać o Europie, nie o bezpieczeństwie Europy, ale o energetyce jądrowej. Co to oznacza? Proszę, proszę pamiętać, że głównymi konkurentami Stanów Zjednoczonych, a właściwie tymi, którzy bardzo zabiegali o to, aby budować elektrownie jądrowe w Polsce, był, były, by, byli Francuzi. Wtedy nasz rząd zdecydował o tym, że będziemy opierać się na technologii amerykańskiej oraz południowo-koreańskiej. I to jest jeden z elementów. To jest, to, to jest potężna inwestycja nie tylko w momencie realizacji, ale także później utrzymania, zabezpieczenia tak zwanego <laughs> serwisu, to znacznie więcej, a więc interes na lata. Dlatego też na pewno, oczywiście to jest jeden z elementów, element gospodarczy, ale on przekłada się na coś znacznie ważniejszego. Układanki geopolitycznej związanej głównie z energetyką, z bezpieczeństwem Europy i z, z wpływami Rosji oraz Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone mają być wypchnięte z Unii Europejskiej. Widać to w wielu aspektach, nie tylko energetycznym. Widać to, jeżeli chodzi o produkcję samochodów, różnego rodzaju utrudnienia. Generalnie rynek niemiecki ma potężny problem. Wiemy o tym bardzo dobrze. Gospodarka niemiecka nie jest jeszcze w recesji, ale jest na skraju recesji z różnych powodów. To się rozpoczęło w dwa tysiące piętnastym roku i wtedy rozpoczęło się szukanie taniej siły roboczej. Wiadomo było, że te czasy nadchodzą. A więc Ameryka ma być wypchnięta po pierwsze, jeżeli chodzi o uzbrojenie. Ta armia amerykańska, ta armia europejska, o której się mówi już od lat, ma na celu no, wypchnięcie NATO i zastąpienie jakimś tworem europejskim, pomimo tego, że państwa europejskie, tak zwani liderzy Unii Europejskiej jak Niemcy, od lat nie płacą dwóch procent na NATO.